Witajcie kochani, to jest czytanie dla byka na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, zaczniemy od trzech głównych kart. Trzech głównych kart. Wzrost duchowy. Piękna karta. Co w tym roku? Powolutku, ale do przodu. <clears throat> O. Odejście od jakiegoś trudnego okresu, słuchajcie. To jest taka karta, gdzie ona, wiecie, ona to jest bezsenność, smutek, cierpienie też, tak? I pełno ciemnych, strasznych myśli, ale jednocześnie historia tej karty jest taka, że gdyby ona tylko otworzyła oczy i spojrzała, to zobaczyłaby, że ten gołąb już nad, nadfruwa i to jest taki, wiecie, błękit, już ta bezsenność znika, tak? Czyli to już jest wychodzenie z jakiegoś ciężkiego procesu, tak? Zaraz potem jest jakby dziesiątka, czyli koniec cyklu. No więc wy powolutku, ale do przodu jakby z tą emocjonalnością, która tu jest, tak? E, idziecie w ten taki balans, bo ten księżyc, tu widzicie, on jest taki zbalansowany na tych czubeczkach, tak sobie stoi. A do tego macie ten... E, do tego macie tą kartę wzrostu duchowego, która jest, no zobaczcie, jak ona jest piękna. To jest karta, która, która mówi o tym, że słońce już nad wami świeci. Wy opanowaliście już jakby emocje trochę. Tu już są jakieś ziarna też zasiane na przyszłość. Eee, to jest bardzo duży spokój też, tak? Czyli ten rok da wam jakiś, wiecie, powolutku dojdziecie do takiego momentu, gdzie będziecie mieli w końcu spokój, tak? <clears throat> Jaka jest główna lekcja tego, tego roku? Chociaż ja czuję właśnie, że to, to już to chodzi, że chodzi o to odzyskanie spokoju, tak? Hm. Główna lekcja jest poświęcenie. Poświęcenie. cztery, cztery. Ale to jest taka karta, słuchajcie, że musicie coś pożegnać. Coś trzeba tutaj pozwolić czemuś odejść, żeby poczuć się lepiej po prostu. I że może będziecie uważali, że to jest poświęcenie, ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego, wiecie, jak poświęcanie czegoś. To jest bardziej na zasadzie wybrania tego, co jest lepsze dla nas, tak?
Ale zobaczcie, ona się tutaj nie zastanawia. Ona bez w ogóle zastanowienia oddaje to coś w ofiarze, tak? Mówiąc już tak górnolotnie. Bo wie, że jakby tutaj nie ma innego wyjścia. To jest jedyny możliwy sposób, żeby, żeby poczuć się lepiej. Jeszcze jedna lekcja a propos tej, tego, tej głównej lekcji jakby na ten rok. No, jakby pozwolenie otworzyć się na coś nowego, bo to już jest taka energia takiego otwarcia się. Otwarcia się na to światło, które w nas wpada. I tutaj jest, widzicie, pełno pięknej, takiej jasnej energii. Dużo światła. Piękne kolory. Też balans taki, tak? Ona się tutaj nie miota, ona pięknie stoi, uziemiona. No. Dobra. Jaka jest przestroga na ten rok? Żeby nie wchodzić w ten ciemny świat. Żeby nie, wiecie, nie, nie siedzieć tam, może tak. Nie zadamawiać się w, w takich smutkach i... Bo to są, wiecie, takie ciężkość, ciemne myśli, czarne. To są te czarne kruki, które tutaj są, tak? Dobra, co zrobić, żeby tam nie wchodzić w te czarne kruki? Może tak. Pamiętać, że jest słońce. Też wychodzić na słońce pewnie, <laughs> do natury. Ale tutaj karta słońca, skoro wychodzi, to jest takie jakby, wiecie, to jest znak dla was, że tutaj wszystko będzie się poukłada, tak? Że to słońce tutaj też jest taki ogień. Że ten ogień wypali to, co macie w sobie, tą, tą, ten, ten smutek, ten ciężar, ten, to, co uważacie, że musicie poświęcić, tak? Ja tu też czuję coś takiego, wiecie, jak przejście zupełnie na nowy etap, aż się dziwię, że nie masz jeszcze takiej żadnej karty, jakiegoś asa czy czegoś, bo czy transformacji, bo tu jest takie bardzo silne uczucie w momencie, kiedy jakby zamkniecie te drzwi jedne, to się drugie otworzą, tak? To jest takie wejście właśnie, od, oddacie coś, ale w zamian no, uzyskacie spokój i pójdziecie w jakimś zupełnie innym kierunku, tak? Dobrze. Co jest w tobie, tak? W tym roku głównie. Odwrócona mi ta karta wyszła, więc ją uznam za odwróconą. W tobie jest, tobie się wydaje, że ty nie masz wsparcia, że ty nie masz przyjaciół, że nie ma wśród, nie ma, nie ma takich, wiecie, osób, kobiet, które się tobą opiekują.
A co na zewnątrz? Hmm. A na zewnątrz jest rozdarte serce. Czyli tobie się wydaje, że cały świat jest po prostu w cierpieniu. Matko, jakie ciężkie czytanie, ludzie kochani. Dobrze. Tu jest dużo bólu. Co można zrobić, żeby ci, co możesz zrobić, żeby sobie pomóc? Pamiętać, że wszystko się zmienia, tak? Pamiętać, że no koło fortuny, pamiętać, że, że to nie jest tak, że wszystko jest e, mm, inaczej. Nic nie jest permanentne, czyli nic nie zostaje takie, jakie jest wiecznie. Wszystko jest w ruchu, wszystko jest zmienne, tak? Czasami jest ta ciemniejsza strona, potem jest jaśniejsza. To koło fortuny w odpowiednim dla nas czasie zawsze, bo ono jest mądrym narzędziem, w odpowiednim czasie jakby y, się przekręca i wprowadza nas na inne tory. Tutaj ewidentnie w przyszłym roku jest jakby pokazane, że chcę was wyciągnąć z tego właśnie świata dolnego, to koło. A wy jakby się opieracie, bo jesteście tak głęboko w takim smutku, że nie chcecie wyleźć z tego. To jest tak jest pokazane. Oczywiście to jest czytanie ogólne, więc weźcie to pod uwagę, tak? Ale to jest silnie tak pokazane. To jest też taka karta mi wypadła tutaj teraz. Mm. I ona mi mówi o czymś takim jak takie siedzenie właśnie w takim skuleniu, nieruszanie się, niepróbowanie, wiecie, poruszenia się, pójścia w coś. To jest takie właśnie siedzenie w tym bólu i nic nie robienie, tak? A tutaj jest jakby pokazuje, że należy to odciąć, należy czuć się, owszem, można być ze sobą, ale trzeba być też w prawdzie ze sobą, tak? I o dziwo jest to mężczyzna. Wiem, że większość kobiet, kobieta ogląda ten kanał, a tu jest pokazany mężczyzna, czyli taka energia męska, czyli spójrz na to wszystko racjonalnie, tak? Przestań się taplać w tych ciemnych, smutnych emocjach, tak? Odetchnij świeżo. Poby, pobyć, może, możesz sobie pobyć sama, tak? Ale pobądź w jakiejś jasnej, lekkiej przestrzeni, tak? Odetnij wszystko, co ci nie służy i odetnij to takie myślenie negatywne. Dobra. Za co mogę być wdzięczny, wdzięczna? <clears throat> Diabeł wyszedł. No diabeł to jest taka karta kuszenia, tak? Ale i też manipulowania. Mm. Ale jednocześnie zobaczcie, jaki on jest piękny. On ma te piękne włosy w, tej, w tym pięknym brokaciku. Jest taki piękny przystojniaczek, kuszący. Z pięknym ciałem. To jest takie... No ja, no ja wiem, że ta karta może się wydawać negatywna, ale ona ma w sobie coś takiego, Że tutaj w tym kontekście to jest bardziej na zasadzie pamiętaj, że te wszystkie ciemne, ten ciemny świat, w którym jesteś, tak, ten lower world, ta ciemność to coś, co jest w tobie takie a, ciemne, tak? Że to jest dla ciebie możliwość, żeby odkryć swoje właśnie najciemniejsze strony, żeby móc z nich wykreować coś pięknego i wejść w coś lepszego, tak? Diabeł nam zawsze pokazuje opcję, że yy, wiecie, możliwość zbadania siebie na takich głębokich poziomach yy, jakichś kuszenia, smutku i ciemności, żebyśmy mogli z tego wypłynąć i żebyśmy mieli pojęcie, co robimy, jeśli jesteśmy w jasności. Więc tutaj jest dla mnie, on jakby wyciąga tą rękę, on ci daje możliwość wyjścia z tej ciemności, przekształcenia tego w coś cudownego, tak? Przekształcenia w tego w coś, z czego będziesz dumna, tak? Dumny. To jest takie uczucie. No dobrze, jaki jest możliwy wynik? Możliwy wynik tego, co się ogólnie wydarzy w tym roku, jak ten rok będzie wyglądał. Tak? Macie kobiecą energię i to jest piękne, bo to jest, to jest energia mocy, to jest energia kreatywności, to jest energia piękna wpływania na świat przez delikatność. Czyli może z tego całego brudu ma po prostu się ukształtować coś pięknego i silnego w was, tak? Ten rok was zmieni bardzo, tak? Bardzo. Co należy zamknąć jakby z przeszłości, tak? W tym roku. <clears throat> I wyszła mi dziwna karta, więc dołożę sobie. Okej. Wyszło, wyszedł dobrobyt i emocjonalny, emocjonalne oczyszczenie. Są to takie karty. No zamknąć emocjonalne oczyszczenie to jest jakby pozwolić się jeszcze wyczyścić taki, jakby wejść w ten, wejść w takie, no wiecie, to jest na takiej zasadzie, że jak się, jest tam naprawdę źle, coś się strasznego stało albo coś się dzieje przez dłuższy czas i płaczemy, tak? To jest właśnie emocjonalne takie yy, oczyszczenie, tak? Pozwalamy się naszym emocjom oczyścić, wyjść temu smutkowi właśnie poprzez, poprzez e, płacz, poprzez gniew, czasami różnie, ale zostajemy jakby oczyszczeni jakoś, tak? E, a dobrobyt, ta karta dobrobytu to jest coś takiego, że ten dobrobyt jest wszędzie i zawsze wokół nas, tak? I w pozycji tego jakby co zamknąć tutaj w tym wszystkim, to mi mówi, że wy nie wierzycie, że zasługujecie na coś dobrego, tak? Wy nie zasługujecie, że zasługujecie na dość, nie wierzycie, że zasługujecie na dobrobyt w każdej formie, tak?
I tutaj jest jakby powiedziane, czas zamknąć ten, ten cykl taki tego typu, tak jak ta dziewiątka, ona już prawie zamyka cykl, tak? Czas zamknąć w tym roku po prostu tego, tego typu myślenie. Czas z, też zamknąć, tutaj mi przychodzi coś takiego, zamknąć taki sposób bycia, że ja muszę tutaj być silna, ja się nie rozkleję, ja tutaj, prawda, będę stać na straży. Nie, tutaj jest jakby zadbanie o siebie i zadbanie o te emocje, oczyszczenie ich, poukładanie sobie, tak? Ten rok jest bardzo ważny, jakby żebyście w ogóle funkcjonowali jako tako, żeby powstała w was ta piękna, cudowna kobieca energia i nie bać się tych wszystkich złych rzeczy, które w was są. Ten diabeł tutaj zapewnia jakby, że to jest tylko takie, ja to normalnie już czuję takie zachęcenie do tego, żeby przepracować te wszystkie ciemne strony, wiecie, żebyście, bo to jest na takiej zasadzie jak, wiecie, yy, yy, nie można mówić o wielu rzeczach, yy, jeżeli się nie ma doświadczenia w tym. Teoretyzowanie jest bardzo jakby, yy, no bez sensu. To jest, sorry, ale mi się nasuwa, nie wiem, jak wielu z was jest katolikiem, że nie można mówić o, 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 o tym, jak żyć w rodzinie, prawda, i o, o seksie, jeżeli jest się księdzem, tak? Bo się po prostu nie doświadczyły tych rzeczy, więc to jest tylko teoretyzowanie. To jest tak samo ze smutkiem, z ciężarem. Z, y, bardzo wiele ludzi, którzy jest naprawdę głęboko uduchowionych i rozwiniętych, musiało przejść na, najpierw okropne etapy jakichś uzależnień albo bycia okropnym, wiecie. To, to mm, dopiero doświadczając tej ciemnej strony możemy naprawdę doświadczyć tej jasnej, bo widzimy różnicę i widzimy e, po prostu doświadczenie to jest wszystko. Jeżeli doświadczymy dużo smutku, dużo bólu, dużo cierpienia, to na tej, na tej, no nie mogę powiedzieć, że na tej bazie, a no nie, no mogę, no właśnie tak mi mówi, że na tej bazie można zbudować coś naprawdę cudownie pięknego, bo, bo dokładnie wiemy, co, co, jak się czujeliśmy w tych momentach i dokładnie wiemy, czego nie chcemy już też, tak? To jest takie tego typu uczucie. Na co się otworzyć, kochani, w tym roku? Na co się otworzyć? Grzechotka, czyli na takie oczyszczenie. Otworzyć się na oczyszczenie, na ten emocjonalny, emocjonalne oczyszczenie. Pozwolić sobie właśnie, żeby to wszystko wypłynęło z nas jak strumień, słuchajcie. Otworzyć tą tamę, która tam jest, która blokuje to takie właśnie wyczyszczenie emocji, bo to jest nam potrzebne i wręcz konieczne w tym roku, tak? No wiecie, można powiedzieć, że ten rok ciężki, ale tak naprawdę to, to, to nie jest, są, to są karty dobre, sprzyjające, oczyszczające, tak? Dobra, to zobaczmy sobie miesięcznie, jak to będzie wyglądało.
Mamy styczeń. Styczeń to piękna karta od razu. To jest taka karta mocy. Serce w, na niebie, czyli tutaj macie tą moc właśnie tworzenia swojej rzeczywistości, kreowania, otwarcia serca. Właśnie jak otworzymy serce, też właśnie się zaczyna to oczyszczanie emocjonalne. Nie można mieć zablokowanego serca, jeżeli chcemy coś w sobie oczyścić, tak? Więc pierwsza karta już styczeń Wam pokazuje, że już styczeń tutaj się zaczyna ostro dziać, tak? Luty. Tu jest takie głębokie wejrzenie w siebie, jak dla mnie, tak? Takie spojrzenie głęboko w siebie, jak co mogę dla siebie zrobić. Idziemy za intuicją, faktycznie zaczynamy działać, tak? Marzec. Tu się wręcz pojawia taki marzyciel, tak? Który zaczyna wierzyć, że wszystko jest możliwe. Otwiera się w nim serce, otwiera się możliwość pokochania kogoś innego. To jest po prostu zaufanie w to, że wszystko jest możliwe, naprawdę wszystko, tak? Tu jest pełno, pełno... W kwietniu zaczyna się, zaczynają się pomysły. W maju, no ta karta mi weszła powiedzmy odwrócona, więc e, normalnie powiedziałam, że to jest takie e, trochę oszukiwanie siebie, że nie wiemy, czego dokładnie chcemy, tak? Czyli powiedziałam, że w maju to będzie troszkę pogubienie się, troszkę nie będziecie do końca wiedzieli, ten kruk tu krzyczy. Nie będziecie do końca wiedzieli, gdzie chcecie pójść, co chcecie zrobić. Tak? Czerwiec. Czerwiec to już jest właśnie jakiś wybór nowej pracy, nowego miejsca. Tu już zaczynacie myśleć bardziej tak, wiecie, otwieracie się na świat po prostu. Tutaj już ten smutek znika. Zobaczcie, ile to jest kolorów. Tu już jest, jest, już jest lepiej, tak? Czerwiec, lipiec. No i lipiec znowu. Ale sobie wyciągnę jeszcze jedną kartę. W lipcu jest gniew. Coś wam nie wyszło najwyraźniej, się wkurzycie, bo to po tym pierwszym uniesieniu tutaj nagle jest gniew, niewiara w to, że dobrobyt może do was dojść. Mm, o Boże, lipiec kiepski. No ale widzicie, sierpień już jest znowu król pentakli, czyli znowu wiara, poczucie bezpieczeństwa, coś wam się uda. Znowu, to jest takie dużo wahania się, miotania, wiecie. Pamiętajcie, że jest ogólnie energia, tylko, czyli jakby bardziej, jeżeli e, może dla niektórych z was to będą bardzo lekkie takie, wiecie, pójście w dół energię i tylko pamiętać o tym, że po prostu taka jest energia na ten rok, więc dla waszego znaku i też weźcie pod uwagę swoje inne znaki, gdzie macie księżyc, wiecie, jaki jest was, wasz ascendent. Sobie sprawdźcie. Tam wrzucę linka jakby w opisie, żeby sobie sprawdzić inne znaki też, tak? Bo ja na przykład jestem baranem, ale dla mnie waga dużo bardziej wibruje w tych czytaniach ogólnych niż baran, więc sprawdźcie sobie inne znaki, jakie macie w swoim horoskopie, tak? To ten znak słoneczny to nie jest wszystko.
Bo tutaj aż mnie, no ciężkie, po tej pannie, którą zrobiłam wczoraj, takie piękne czytanie, lekkie. <laughs> No to to byk tutaj ma troszkę ciężko. Ale tutaj macie jakby już, widzicie, sierpień już jest znowu pełnia, poczucie bezpieczeństwa, to jest taki spokój finansowy, dobrobyt, tak? Wrzesień to już właśnie Was odciąga ostatecznie od tych wszystkich paskudztw, tak? I to jest taki, taka energia spakowania walizeczki, odejścia od czegoś, co Wam nie służy, dosłownie lub przenośnie, tak? Październik znowu miecze. Boże, to jest tyle mieczy w tym czytaniu, że jestem w szoku po prostu. Miecze, miecze, miecze. To jest dużo, dużo bólu, dużo ciężkiej energii, która musi najwyraźniej się pokazać i przeczyścić. Czyli tu znowu się miotacie, tak? Listopad już jest uzdrawianie i grudzień jest radość. Postarajcie się zostać jak najbardziej w tej energii, która Wam w styczniu, tak, tutaj a, przyświeca i tej energii kobiecości też, która jakby jest celem tego, tej mocy, tak, tego poczucia, że wy, bo tutaj jest też czuję taką osobę, która całe życie robiła coś dla kogoś, yy, uważając, że to jest cel życia i tak jest dobrze i tak ma być, zapominając tym wszystkim o sobie. I tutaj nagle trzeba od czegoś odejść, coś poświęcić, żeby nagle odnaleźć siebie, tak? I ten rok ma temu sprzyjać i pomóc. I to wszystko jakby jest konieczne w tym procesie, żeby do tego doszło. Nie bać się tej karty diabła, która tutaj w tym układzie bardzo silnie jakby dla mnie mówi te wszystkie ciemności, to wszystko, co ciężkie przeszłaś, kochana, po to jest Ci tutaj wszystko. Ja Cię zapraszam do tego, żeby to Ci pomogło w tym wejściu i w, w światło i docenieniu tego światła i tego piękna w swoim życiu, tak? Dobrze, za co można być wdzięcznym? Ja to jakby dajmy jedną kartę. Za co można być wdzięcznym? Za magię, tak? Że ta magia istnieje w naszym życiu, że wszystko jest możliwe. Jeszcze nie jesteście jakby na takim etapie, żeby to, w to uwierzyć i, i to przyjąć, ale jak będziecie już tutaj, tutaj poczujecie to trochę w styczniu, że wszystko jest możliwe i że można dużo zrobić. Ale ogólnie po tym roku będziecie naprawdę mieli dużo większą moc kreacji i będziecie dużo bardziej wierzyć w to, że magia jest możliwa, tak? Że świat jest magiczny tak naprawdę. Dobra, co w związku, słuchajcie, dla Was w tym roku się będzie działo? Transformacja. Tu jest coś jakby... Mm, Coś ma się synchronizować, coś ma się u Was stworzyć po prostu. E, e, z kilku różnych elementów coś się złoży w taki sposób, żeby Wam e, może coś pokazać. Ale to jest ewidentnie transformacja, która się zadzieje jakby nawet bez Waszego wpływu, tak? Czyli w tych związkach albo tutaj czuję takie głębokie, nie jakieś odcięcie, tylko właśnie przetransformowanie w kontekście takiego delikatnego przechodzenia, czyli to nie będzie takiego radykalnego ciach z jednego dnia na drugi odchodzicie od kogoś, czy, czy ktoś od Was, ale to będzie taki dłuższy proces, tak? Albo transformacji związku, albo po prostu do tego dojdzie, że ten związek się skończy, tak? Tutaj nie ma jakby w ogóle miejsca w tym roku jakby na nowe związki, to nie jest ten czas. A do tego macie kartę siły, która jest i ona mi tak, wiecie, no, żeby odnaleźć tą swoją siłę w tym wszystkim, wiecie, żeby poczuć to swoje serce w tym, że wy możecie być jak lwica, możecie być też jak owieczka, żeby przestać być owieczką, poczuć w sobie tą lwicę, tą kobiecość, wiecie, zadbać o siebie w tym związku. Z pracą, no z pracą tutaj najwyraźniej w czerwcu coś się będzie działo dobrego, ale z pracą macie zwycięstwo ogólnie, tak? Ale też transformację. Druga karta transformacji, czyli i związki, i praca będą transformowane. Odejdziecie od czegoś, żeby coś nowego, lepszego mogło się dla Was zacząć, tak? Dobra. Słuchajcie, ogólnie mam jeszcze takie... Chcę, chciałabym wyjąć jeszcze jedną kartę, tak czuje mi się tutaj ten, więc wyjmiemy praca, spełnienie w pracy, więc yy, to jest taka karta osoby, która nie dość, że kocha swoją pracę, to robi ją z taką kreatywnością, miłością, że dostaje za to pieniądze, więc to też się Wam pojawi w tym roku. Jeżeli jeszcze tego nie macie, albo będzie jeszcze lepiej. Karta takiego od waszego anioła, waszego, anioła stróża waszego znaku jako takiego ogólnie dla was wszystkich. Jedną kartę wyciągniemy i będzie. Magia działa poprzez ciebie. I ten żuczek jest magiczny, tak? W starożytnym Egipcie chyba uważano, że żuki mają coś tam. Są niesamowite. Magia działa poprzez ciebie. To jest przypomnienie o tym, że masz moc. To jest przypomnienie o tym, że magia istnieje, tak? W świecie. I magia działa przez ciebie. W styczniu to poczujesz, a po tym roku to już będzie naprawdę silnie w tobie.
Radość w grudniu już jest kompletnie i uzdrawiająca energia. Pod koniec roku stanowczo już wszystko jest jakby, będzie przeczyszczone, ponaprawiane, więc no może i ciężki rok, ale bardzo po tym roku, kochani, to już będziecie jak torpeda. Cudownie. Cudownie. Już się to sobie też właśnie poukładacie z pracą, czyli pewnie dwa tysiące dwudziesty drugi to już będzie totalnie skupione gdzieś tam na relacji i tworzeniu czegoś pięknego, nowego, więc tyle. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Wszystkiego najlepszego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.